Wow, Nancy, czy to są klosze? Sprawdźmy, co jest w środku. Och, patrz na to.
Lego.
Hmm, co to jest?
Dlaczego tego potrzebuję? Pachnie.
To jest słodkie. To jest czekolada?
Co za pyszny posiłek.
Spróbujmy.
Och, uwielbiam to!
Zjedz wszystko.
Zjem!
A teraz chcę być w moim...
Co tam w zamku?
Tak, zróbmy to. Spójrz na to. Jak świetnie. To będzie takie pyszne i piękne. Dobra, jeszcze trochę i prawie skończyłem. Wow! Ojej, jak wspaniale. Emma, co za ogromny, piękny zamek zbudowałaś. To super. Mogę go dotknąć? Auć. No cóż, okej. Zobaczę, co mam. Ojej, mam niebieskie nachos, ale nie mogę otworzyć paczki.
Nie! No dalej, Emma!
Hmm.
Przestań się ze mnie śmiać!
Tak, ale ja otwórz to...
Prawie się udało. Uch, w końcu! Ups, wszystko się rozpadło. No cóż, to nadal pyszna przekąska. O, chcę zrobić całą wieżę z nachosów. E, będę bardzo fajny, więc złożyłem najwyższą wieżę z nachosów.
A teraz mogę zjeść to wszystko.
Mmm, wszystko naraz.
Zobaczymy.
Dokładnie tak?
Tak jak...
O, tak jakie pyszne. Podoba mi się. Mmm, dlaczego moje usta?
Czekaj, to się pali!
Ach, o nie, Nancy, twoje nachosy były niesamowicie ostre. Spójrz na nie, są z czerwonym pieprzem. Muszę przestać się śmiać.
Och, potrzebuję pomocy.
A! Wydobywa się ogień z moich ust! O nie! Przestań, moja kl...
Schronienie, zamek! Topi się, okej.
Mam tutaj gaśnicę.
Spryskajmy to! Dobra, chyba skończyłem. Ale teraz mój zamek zamienił się w niebieski.
Niebieska butelko!
Ojej.
Kocham cię!
Spójrz na to, co za koszmar! O nie! O, przynajmniej zostały zombie. O, spójrz na ten fajny telefon. Mogę się nim bawić. Wow, więc zaktualizowaliśmy szafy i teraz nowe.
Weźmy trochę.
Zobaczmy, co mam. Niemożliwe. Mam lizaki i karaluchy w środku. Och, okropne. Nie podoba mi się to. Jak mogę mieć coś takiego? Nancy, zobaczmy, co masz. Dalej. Okej. Och, mam coś dziwnego. Czy to jest? Dobrze, jak to działa? Spróbuję to coś wyjąć. Dobrze. A, zadziałało. Coś się stało. Nie, czekaj, co? Mogę coś spryskać. Mmm, to jest super kwaśne. Och, ale jest fajne. Chcę więcej. Och, Nancy, mogę spróbować? Nie ma mowy? O, jaki z ciebie chciwy człowiek. Twoja słodycz się skończyła. O, a ja wciąż mam lizaki z karaluchami. Wyglądają mega świetnie, ale spróbuję polizać trochę. Obawiam się, że karaluch mnie zaatakuje. No cóż.
Lizak, zobaczmy.
Hmm, sam lizak jest taki pyszny. Lubię go. O, taki dobry. Ale tam jest karaluch.
Gdzie jest kubek?
Karaluch.
O, moja buzia, no dalej!
Och, jest na moim... Fuj, to obrzydliwe. Zabierz to. Nie chcę już więcej, Nancy. Och, nie będę w stanie się z tobą dogadać, prawda? Będę musiał zjeść wszystkie lizaki. Poczekaj chwilę jednak. Wiem. Wiesz, Think? Mam tutaj pomysł. A co z koncentracją? Zobacz, pokażę ci. Dwa, dwa. A teraz widzisz? Jeden. Wow, jak to robisz? A teraz wszystko zniknie. Wow, świetna sztuczka. Teraz będę pierwszy. Zobaczymy. Ojej, to jest toaleta z lizakiem. A co jest w środku toalety? Jest tam niebieski proszek. O, wolałbym spróbować. Weź lizaka, polisz go, a teraz mogę zanurzyć w proszku.
Jakie pyszne!
O, a teraz zlizać proszek z lizaka. Niesamowite! Naprawdę mi się podoba. Emma, to jest takie pyszne. Chcę więcej i więcej. Takie dobre. Ha, ha, ha. Nancy, jesteś taka zabawna. Twoje usta są teraz niebieskie, a teraz moja kolej. Dobrze, to są cukierki z Juicy Drop. Świetnie, uwielbiam je niesamowicie. Wylej całą marmoladę na talerz. Właśnie tak. Są w pięknym niebieskim kolorze, a teraz bierzemy kwaśny żel. To również niebieskie i takie piękne. Spróbujmy połączyć marmoladę i żel. Och, pyszne! Spróbuj. O, to takie urocze. Okej. Ojej, to takie kwaśne, ale bardzo smaczne.
Emma, Emma, mogę spróbować twojego?
Słodycz to? Muszę nałożyć trochę kwaśnego dżemu na mojego chupa chupsa i na pewno będzie bardzo smaczne.
Och, wolałbym spróbować.
Dziękuję. Aż mi ślinka cieknie. Dobrze, zobaczmy. Och, no? Mogę ci dać mój niebieski proszek. Chcesz trochę? Tak, jasne. Dobra, spróbujmy. Mieszamy nasze słodycze, żeby zobaczyć, czy warto. Mmm, mm, takie kwaśne, ale takie pyszne. Patrz, mój język jest niebieski, mój też. Jesteśmy tacy zabawni. Otwórzmy razem.
Szafie! Czy możesz ją obrócić?
Wow. Wow, mam jadalną szminkę i posypki. Świetnie. Co masz? A ja mam posypki, oczy z marmolady na patykach. Super. Zacznij pierwszy. Fajnie.
Dobrze. Wolałabym nałożyć to na usta.
Wow, pięknie. Moje usta będą się błyszczeć.
A to jest buziak w powietrzu od ciebie, Nancy. A teraz zobaczmy, co jest w moim słoiku. Dobrze, wszystko wysyp na talerz. O, jakie piękne niebieskie posypki. Super, podoba mi się. A teraz zanurzamy usta w tym proszku. Ha, ha!
Jakie piękne niebieskie usta.
Przynajmniej ja mam krew! A moje usta są niesamowicie pyszne. Mmm, smaczne. Nancy, teraz ty spróbuj. Dalej.
Dalej.
Oczywiście, jestem nawet głodna. Na początek spróbujmy tych zabawnych marmoladkowych oczu. Czy niebieski kolor oczu mi pasuje? To zabawne, to takie śmieszne. Chociaż też chcę zanurzyć marmolady w posypce. O, wysyp posypkę na talerz i zanurz w niej marmolady. Okej, właśnie tak. Spójrz, przyklejają się. Hmm, a teraz mogę spróbować. O, to takie pyszne. Mm, a teraz wypijmy zawartość przez tę słomkę. Czy mogę też to mieć, proszę? Takie pyszne. Okej, mogę się z tobą podzielić. Naprawdę? Dziękuję. Jesteś taką dobrą przyjaciółką. Mm, to takie pyszne, Nancy, dziękuję. Hej, dowiedzmy się, czego chce nasza mała Emily. Jest bardzo głodna. Wow, to burger. Ugotujmy wszyscy razem burgera. Chodźmy. Potrzebuję gadającej bułki. Powinna być podsuszona na patelni. Teraz zrobimy kotlet ze świeżego mięsa mielonego i go usmażymy. Mmm, niesamowite. Gotuj, aż będzie brązowy. Rozprowadź na bułce, dodaj ser, pomidor i kawałek cebuli. Zakrywamy wszystko kolejną bułką. Wow, ale super! Teraz też zrobię burgera. To są bułki? Nie potrzebuję ich. Zrobię burgera z pączka. Będzie niesamowicie pyszny. Przekrój na dwie połówki. Musimy włożyć pyszną czekoladę do środka. Rozsmarowujemy ją.
Wlej kwaśną galaretkę.
Na wierzch i dodamy kolorowe pianki marshmallows. Połóżmy mój ulubiony tęczowy marmolad i polejmy syropem truskawkowym. Na wierzch jeszcze jedną bułkę i gotowe. Środa, spójrz na naszego burgera, Ines. Och, przepraszam, że cię rozproszyłem.
O tak, burger Ines wygląda zbyt jasno.
Pocałunek.
Nawet moje oczy są zamazane. Zrobię czarnego burgera. Mam specjalne bułki. Smażymy kotlet, a teraz zróbmy pyszną małą dekorację dla burgera, aby nie wyglądał zbyt bezbronnie.
Banan. Będziemy też mieć zęby, języki i zobaczymy, kto kogo zje.
Oczy. Dobrze, weź kilka marmoladowych oczu do burgera.
Nie zbliżaj się do mojej wnuczki.
Zamknij oczy, co ty potworze?
Babciu, to rzecz. To przyjaciel Wednesday.
Dziękuję. Byłeś świetny. Udało ci się zrobić mi oczy marmolady i przeżyć. Świetnie. Pozostaje mi tylko przymocować oczy i wszystko będzie gotowe.
Och, Wednesday, twój burger wygląda przerażająco. Podoba mi się. Coś w nim jest. Smacznego. Hmm, co za pyszna rzecz. Muszę go wkrótce spróbować. O mój Boże, ten burger wygląda tak brzydko, ale to na pewno Wednesday go zrobiła. Pyszne. A co tutaj jest? Dobrze. Hmm, wygląda zwyczajnie. Musimy spróbować. Och, czy to jest cebula? To obrzydliwe. Och, och.
Słodki pączek, burger i pyszne przekąski?
Ach, tutaj? Wow, czy to...
Super! Teraz spróbujmy marmolady. Mmm, pyszne. Muszę wybrać, który burger wygra i wybieram...
Ręce pocierające się nawzajem.
Hej! Powinienem spróbować tych lodów marmoladowych.
O której kolacja?
To miło. Czy Emily podobał się mój burger? Świetnie.
Kamień, papier, nożyce.
E, czy to jest skręcenie?
Och, znowu przegrałem. O, kamień, papier, nóż. A, so!
Rzecz. Podejdź do mnie.
No, wstawaj z łóżka! Och, mam nadzieję, że zrobisz najsmaczniejsze kakao na świecie. Ach, kakao!
Najłatwiejszy D do przygotowania. Wszystko, czego potrzebuję, to...
Kakao i mleko. Mieszamy to wszystko w rondelku i mieszamy nad ogniem. Teraz dodajmy trochę czekolady. Kiedy czekolada całkowicie się rozpuści, możesz wlać kakao do szklanki. Bądź jak moja szklanka. Moja wnuczka dała mi ją na dzień babci. Ach, co robi tam środa? Chociaż to nie jest takie ważne. Hmm, co ja chcę zrobić? Och, to prawda. Chcę zrobić...
Kakao z czekolady. To takie pyszne.
Tak.
Mmm, pycha.
Wrzućmy to do rondla.
I tak dobrze.
Dobrze słyszałeś, chcę dodać cukier. Co, babciu? Dodam tylko odrobinę. Nie ma problemu. Niezręczna dziewczyna. Nie patrzy? Och, wylewamy wszystko. Świetnie. Ups, cukier babci właśnie sam się wysypał. Dobrze, wlejmy trochę mleka i dodajmy barwnik. Wow, jak pięknie! Wymieszaj wszystko razem. I mam po lewej, jest niebieska i taka pyszna. Wylej to na szklankę. Trochę posypek. I świetnie. Wlejmy nasze czekoladowe mleko do środka. O, i oczywiście musimy udekorować bitą śmietaną. Mmm, takie piękne i pyszne. Kilka pianek na wierzch. Został ostatni akcent.
Tuba tęczy i jednorożec. Jak słodko to wyszło. Mam piękną słomkę właśnie do tego czekoladowego mleka. Tada!
Haha, to kakao wygląda, jakby jednorożec na nie zwymiotował. Teraz pokażę ci, jak powinno wyglądać prawdziwe kakao.
I co to jest?
Babciu, jedno wystarczy. A teraz nałóżmy trochę bitej śmietany na wierzch. Oczywiście syrop truskawkowy dla efektu krwi. Teraz dodajmy kilka robaków, oczywiście marmoladowych. Rurka i gotowe. Proszę bardzo.
Wow, wszystko wygląda tak pysznie. Od czego zacząć? Wow, jest takie kolorowe. Powinnam spróbować wkrótce. Mmm, pyszne. Dobra, spróbuję tego. Wow, to kakao od babci jest takie pyszne. Proszę bardzo, kochanie. O, a co to jest? Szkło wygląda przerażająco. Są robaki? Co za horror. Muszę je usunąć i spróbować kakao. Hmm, niezłe. Muszę wybrać zwycięzcę. A zwycięzcą jest Enid. Hurra, wygrałam. Wiedziałam, że moje kakao będzie najlepsze. Och, bawię się świetnie. Chcę frytki. Chcę, żeby były najsmaczniejsze. Muszę obrać ziemniaki. O, Wednesday wzięłam pierwsza. Dobra, wezmę inny. Hej! A! Obieram ziemniaki najszybszą metodą. Dzisiaj widziałam taki lifehack na TikToku. Ups, przepraszam. Och, ach, Enid, dlaczego nie podzielisz się obranym ziemniakiem z babcią? Pozwól, że ci pomogę to zdjąć. Och, uch, wynoś się. No dalej. Och, proszę, kochanie. Tak, dzięki, babciu. Teraz pokroję to w małe, faliste kostki. A teraz dodajmy kolorowy barwnik. Oto jest. Jest taki jasny. Jakie to fajne. Muszę to teraz usmażyć w oleju. Och, dodaj więcej oleju i wrzuć ziemniaki do pieczenia. Świetnie. Myślę, że jestem gotów je przewrócić. Mm, wyglądają tak kolorowo, ale są takie gorące. Och. O, spójrz na moje tęczowe ziemniaki. Takie fajne. Ach, moje ziemniaki też już są ugotowane. Czas je wyjąć. Wow, okazują się bardzo smaczne. Okej, muszę przestać. Wkładam wszystko do koszyka i wlewam trochę keczapu do rondelka, żeby frytki były jeszcze smaczniejsze. Dziękuję, Enid. Babcia naprawdę gotuje świetnie. Środa, jak ci idzie? Cudownie mi idzie. Już ugotowałam ziemniaki, ale nie mogę ich tak podać. Muszę je pomalować na czarno.
Ała. Ała. Nie patrzyłaś, gdzie wskazywałam. Och, daj spokój, babciu. Dlaczego jesteś taka przestraszona? To tylko farba.
Widzisz? Zniknęło. Próba druga pomalowania ziemniaków.
Świetnie. Polej trochę ketchupu i wszystko jest gotowe. Idealnie. Czarne frytki są gotowe do spożycia. Super.
Super! Środa, twoje ziemniaki wyglądają świetnie. Środa, jesteś taka dobra. Cieszę się, że to zrobiłaś. Nie ma za co, Emily. Co to jest? Przypalone ziemniaki? O, powinnam spróbować. Hmm, nie są przypalone. Są naprawdę bardzo smaczne. Spróbujmy z ketchupem. Mmm, tak dobre. Te ziemniaki są tak pyszne, że nie mogę przestać. Pycha. Hmm, okej, co mam dalej? O, zwykłe frytki. Też są smaczne, jak z McDonald's. Polejmy je ketchupem. Tak. I spróbuj w ten sposób. Bez użycia rąk. Mmm, to było takie dobre. Ha, jedyne, które zostały, to frytki ziemniaczane z orzechami. Są takie kolorowe. Mmm, i też są pyszne. Uch, myślę, że jestem bardzo najedzona. Emily, jak się masz? Mam się dobrze. Babciu, przestań. Babciu, możesz to zrobić z moimi włosami. Hmm, już zdecydowałem, czego chcę, a są to naleśniki. Chcę najsmaczniejsze. O, jestem gotowy. Tak, to żaden problem. Ach, to moja specjalność. Ojej, zamierzam zrobić stos najsmaczniejszych naleśników. Hmm, ach, nie potrzebuję łopatki.
Teraz potrzebuję trochę.
Metal, aby wlać kropkę do patelni.
Świetnie.
Naleśnik! Teraz potrzebuję łopaty. Przewróć go i połóż na talerzu. Spójrz!
Zrobię też strasznie pyszne naleśniki. Ale najpierw muszę coś zrobić z tą lalką. Nie mogę jej tak zostawić. Przyszedł mi do głowy pomysł. Daj mi barwnik. Pomalujmy lalkę na czarno.
Zobacz. Teraz to staje się bardziej apetyczny. Anna Luz na pewno to doceni. Doskonale, odwróć to. Uwielbiam to. Naleśniki są gotowe.
Myślę, że to fajne, ale chcę bardziej kolorowe rzeczy. Ale zacznę też od czarnego. Zróbmy kontur jednorożca i teraz farbujmy go kolorowymi ciastami.
Idealnie. Hmm.
Potrzebuję innych kolorów. Oto różowy. O, jest taki jasny. Teraz przewracam. Ach, takie piękne. O, jesteś taką wspaniałą dziewczynką, Enid. Dziękuję, babciu. Ach, mój też jest gotowy. Jeszcze jeden. A teraz polejmy trochę syropu klonowego na wierzch. Och, to takie pyszne. Idealne. Trochę masła.
Wow, babciu, to niesamowite. Och, wiem, kochanie. Um, moje naleśniki są...
Nie ma go w jego pokoju.
Dokładnie. Są idealne. Ale potrzebuję trochę syropu truskawkowego, żeby wyglądało jak krew i kilka pająków na wierzch.
Proszę bardzo.
O, czy to są naleśniki w kształcie pająków? Ach, trzeba je usunąć. Ale spróbujmy sam naleśnik. Ładnie. Jest naprawdę bardzo smaczny. Och, nie potrzebuję masła. Ale spróbujmy naleśnik. Mmm, dobry. Okej, co tu mamy? Wow, to jest jednorożec. Jakie urocze. Jest takie pyszne i niesamowite. Już wiem, kto wygrał, a to jest Eden! Co? Czy znowu wygrałam? Jak super! Dzięki za wiarę we mnie, ludzie.